Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test kolejnego narzędzia od Einhella na akumulatory osiemnastowoltowe. Dziś będzie to wyrzynarka, jednak jak widzicie, troszkę tego tutaj rozłożyłem, ponieważ chcę Wam pokazać, co jeszcze w kolejce i w ogóle o czym tutaj będziemy dyskutować. Zapraszam na film. Ok, jest to współpraca. Narzędzia do testów zaproponował mi Einhell, w sensie współpracę. Razem wybraliśmy narzędzia, niektóre zaproponował Einhell, a niektóre wybrałem ja. Test Einhella i ta współpraca ogólnie trwa już od dłuższego czasu, w zasadzie od kilku lat. Po komentarzach i w ogóle po Waszym odbiorze widzę, że lubicie oglądać te testy i dużo z Was po prostu Einhella używa. Wrzuciłem Wam też taki post na, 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 na YouTubie, gdzie pokazywałem właśnie to zdjęcie. I co my tutaj mamy? Słuchajcie, mamy strug akumulatorowy, mamy najnowszą wkrętarkę o mocy sto dwadzieścia niutonometrów, mamy wyrzynarkę, mamy bardzo fajny klucz udarowy kompaktowy i mamy multitaką szlifierkę ze zmiennymi stopami. Kolejną nowością, która będzie tak naprawdę towarzyszyć na wszystkich tych testach, jest oczywiście akumulator. Jest to akumulator czteroamperogodziny w moim przypadku z serii Sealed, czyli jest to akumulator z certyfikatem I P pięćdziesiąt siedem, który jest wodoszczelny. Akumulator, który ma zabezpieczenie przez zwarcie, kiedy nawet zostanie w pełni zanurzony, to po wysuszeniu jego możemy kontynuować pracę i nic mu się nie powinno stać. To jest czwórka, natomiast ja tutaj mam też klasyczną czwórkę, jaką znacie do tej pory z serii Power X-Change. Oczywiście to też jest akumulator Power X-Change, żeby nie było. Na pierwszy rzut oka już widzimy pewne różnice. Przede wszystkim ten akumulator jest wyższy, ponieważ ten jest po prostu zbudowany na dwóch pakietach, dwa razy po dwa amperogodziny daje nam cztery. Tutaj definitywnie mamy jeden pakiet, natomiast jeśli chodzi o wysokość, on też jest dosyć wysoki, mniejszy od tego, ale nie o połowę, jakby się mogło wydawać, natomiast jest na pewno szerszy i dłuższy. Jeśli chodzi o szerokość, jest to mniej więcej taka różnica. Natomiast długość jest to prawie jedno ogniwo. I teraz tak, to by sugerowało, że ten akumulator jest zbudowany na ogniwach dwadzieścia jeden tysięcy siedemset. Jestem praktycznie pewny, że tak jest, ponieważ no, taki kształt mają właśnie takie akumulatory. Nie mogę być jednak w stu procentach pewny, ponieważ ta obudowa mogła też oczywiście troszeczkę urosnąć ze względu na uszczelnienia. E, pomyślicie sobie, że najprościej byłoby go rozkręcić i pokazać Wam, jakie ogniwa są w środku. E, tak, często rozkręcam akumulatory na moich filmach, jednak tutaj tego nie zrobię z prostego powodu. E, akumulatory, znaczy inaczej, wszelkie rzeczy, które są wodoszczelne, które mają dodatkowe uszczelki, chociażby jest tak w smartfonach, po rozkręceniu przeważnie tracą tą swoją wodoszczelność, a przeważnie już producent wtedy nie daje Wam żadnej gwarancji. Chodzi o to, że wtedy by, byśmy naruszyli uszczelki, mo- może by trzeba było je wymienić. I tutaj Hmm, mogłoby się tak stać, dlatego też wolę tego uniknąć, bo też w przyszłości chciałbym po prostu przetestować tą jego wodoszczelność i nie mieć potem pretensji sam do siebie, że go rozkręciłem i tą wodoszczelność straciłem. E, tutaj taka niebieska wstawka, która do tej pory nie występowała i też, żeby nawiązać jakby do tej wstawki, zobaczcie, zmienił się e, kolor po prostu naszych diod, które sygnalizują nam stan naładowania. Do tej pory mieliśmy czerwone, a teraz mamy niebieskie. Najpierw tak jakby lecą do końca i znika tyle diod, ile finalnie jest akumulator naładowany. Na dole guma, wykonanie bardzo fajne, więc wszystkie testy będziemy przeprowadzać właśnie na tym akumulatorze.
No dobra, mamy dzisiejszego bohatera, wszystko inne już zniknęło ze stołu. Jest to wyrzynarka o modelu T P J S T osiemnaście łamane na sto trzydzieści pięć L I B L Solo. Długi symbol, ale tam jest wiele rzeczy zawartych, chociażby maksymalna zdolność cięcia, czy silnik bezszczotkowy, czy solo, czy z ładowarką i akumulatorem i tak dalej, i tak dalej. Wyrzynarka jest z serii Einhell Professional, czyli z nowej linii Einhella, które są z lepszych materiałów wykonane, są troszeczkę bardziej przystosowane do pracy ciągłej, takie po prostu bardziej premium. Rozdzielona jest to półka na zwykłą i Professional, która jest do troszeczkę cięższych prac. Wyrzynarka, tak jak mówiłem, łamane było osiemnaście na sto trzydzieści pięć, ma maksymalną zdolność cięcia sto trzydzieści pięć newtonometrów, to jest newtonometrów, milimetrów. E, oczywiście to jest takie troszeczkę umowne, dużo będzie zależało od użytego brzeszczotu i tego, jaki gatunek drewna będziemy przecinać. Oczywiście silnik bezszczotkowy, natomiast to, co pierwsze od razu się rzuca w oczy, to uchwyt grzybkowy. Chyba tak to najczęściej jest nazywane wśród użytkowników wyrzynarek, tak mi się wydaje. Na te klasyczne, <laughs> ja mówię czajnikowy. E, no wiecie, takie jakieś były klasyczne czajniki na gaz, jak się kładło na kuchenkę gazową. E, więc to jest uchwyt grzybkowy. Czy lepszy, czy gorszy? To nie ma według mnie czy lepszy, czy gorszy. Kto czym bardziej woli pracować i jaki typ pracy, jaki typ materiałów przecina. E, takimi chyba się łatwiej od dołu przecina, z tego co kojarzę. No, są po prostu różne preferencje. Po prostu ta jest <laughs> uchwytem grzybkowym i na tym zakończmy. E, tutaj od razu może, żeby zabrać to ze stołu, pokażę Wam, jakie są akcesoria. W zestawie mamy trzy brzeszczoty, z tego co widzę, wszystkie są takie same. Tak wyglądają brzeszczoty, jakie dostajemy. Fajnie, że w ogóle dostajemy. Mamy oczywiście przyłącze do podłączenia naszego e, odkurzacza. Wsuwamy je tutaj i mamy też takie kolanko, co akurat bardzo fajne, bo e, niektóre odkurzacze mogłyby tutaj kolidować z naszym akumulatorem, więc mamy kolanko, które możemy sobie dowolnie ustawić. To jak najbardziej spoko. Mamy przykładnicę boczną, tutaj też oczywiście zero historii, że tak powiem. E, mamy takie dwie, dwie, dwie plastikowe, przeźroczyste mm, elementy, które oczywiście są do prowadzenia po linii łatwiejszego. To zapinamy w ten sposób. Tutaj od góry wklikujemy. Oczywiście wtedy, jeżeli mamy na materiale narysowaną linię, no to tutaj mamy linię, mamy też na czterdzieści pięć stopni tutaj dodatkowa linia środkowa to oczywiście na zero. Natomiast ta druga, ten drugi plasticzek, czekajcie, nie chcę tego tak szarpnąć, żeby nie połamać, ok. Natomiast ten drugi plasticzek wkładamy tutaj od dołu. W to miejsce nie będę teraz się bawił w to, bo to zresztą zaraz Wam pokażę, bo to trzeba ściągnąć tą plastikową stopę, ale o, o niej jeszcze nie. No i właśnie, plastikowa stopa, takie coś już widziałem w wyrzynarkach, to oczywiście można ściągnąć. Tak to wygląda. Nie ma tutaj schowka na brzeszczoty, bo czasami tutaj producent rozwiązywał tak, że tu był schowek na brzeszczoty. E, propos wymiany brzeszczotów, bezkluczykowy, tutaj fajna, wygodna dźwignia, też pewnie to znacie z innych wyrzynarek. Widzicie? Plastikowa dźwignia nam tam popycha metalowy ten trzpień i wtedy możemy włożyć brzeszczoty. Brzeszczoty oczywiście klasyczne typu T. Tutaj mamy regulację naszego ruchu wahadłowego, czyli możemy go wyłączyć. Pierwszy stopień, Drugi stopień, trzeci stopień, to też jakby banalne. Włącznik tutaj z tej strony i to włącznik taki jak na szlifierkach, czyli że go trzeba jakby lekko na dół i zablokować, natomiast żeby y, zwolnić ten, ten włącznik, to po prostu tutaj delikatnie kliknąć. Znacie go na pewno ze szlifierek kątowych. Co oczywiście niezbędnego w wyrzynarce, regulacja obrotów przeważnie jest od jeden do pięciu lub od jeden do sześciu, najczęściej tutaj mamy od jeden do siedmiu. Także spora, spory zakres, wszystko czarne to guma i bardzo solidna, nawet to tutaj też, to jest plastik akurat, to jest tutaj gumą, więc mówiąc wszystko czarne troszeczkę <laughs> Was oszukałem. E, bardzo fajna, solidna guma, nie wiem czy właśnie to ma związek z tym, że to jest to linia Professional, ale naprawdę fajnie to wszystko jest zbudowane. Tutaj oczywiście wsuwamy naszą e, przykładnicę boczną i tymi śrubami ze sprężyną ją blokujemy. Czy mamy tutaj podświetlenie? Nie widzę, natomiast po prostu włóżmy sobie akumulator, żeby sprawdzić od razu, nie wprowadzać w błąd. Nie, nie widzę. O, jak nie? Dwie diody L E D są, zapaliły się. Bardzo fajne, mocne. Już widzę, że są dosyć mocne. Także spoko, mamy jak najbardziej podświetlenie. Natomiast jeszcze ostatnia rzecz, jaka mi tutaj została na stole, to mały imbus, który jest w zestawie. Ponieważ to akurat uznaję za leciutki minus według mnie, chociaż też nie do końca, zaraz wytłumaczę, ponieważ regulacja stopy jest właśnie z użyciem tego imbusa. Tutaj luzujemy śrubę. I tak jak to jest w wyrzynarkach, tutaj mamy e, różne kąty, wysuwamy lekko i wklikujemy w różne kąty. E, czemu minus, czemu plus? Ogólnie minus, no bo trzeba mieć ten imbus pod ręką, czy ten, czy inny, e, więc nie jest to za pomocą, tutaj najczęściej była w wyrzynarkach taka dźwignia, odblokowaliśmy ją i mogliśmy zmienić kąt. Natomiast jest to też plus, bo no jest to po prostu solidniejsze. Tutaj jak dokręcimy mocno ten imbus, no to raczej nie ma szans, żeby to się jakoś tak łatwo poruszało, zluzowało i żeby ten kąt nam się gdzieś tam zniszczył, zlikwidował, <laughs> zniszczył w ogóle, co ja gadam, żeby po prostu się zmienił. Natomiast jak ja akurat mam być szczery, to ja praktycznie, nie wiem, może z dwa razy w życiu używałem wyrzynarki pod innym kątem niż dziewięćdziesiąt stopni. Okej, rozumiem, że wielu z Was może używać tutaj tej regulacji stopy. Dla mnie po prostu to nie jest dużym minusem i chyba osobiście faktycznie wolałbym, żeby to było solidnie dokręcone. Natomiast domyślam się, że dla kogoś to po prostu może być minus. Więc jeszcze posłużę się kartonem, bo tak jak mówię, nie uczę się parametrów na pamięć. trzy i pół tysiąca posuwów na minutę, posuw, wysokość posuwu to dwadzieścia sześć milimetrów. O tych trybach podcinania już Wam mówiłem. Co my tutaj mamy? Grubość brzeszczotu od zero przecinek osiem do jeden przecinek siedem milimetra, brzeszczot typu T, kąty i tak dalej. Maksymalnie w drewnie producent podaje sto trzydzieści pięć milimetrów, w stali dziesięć milimetrów, a w różnego rodzaju tutaj P E, P P, plastikach, tworzywach sztucznych dwadzieścia milimetrów. Przypominam, że silniki bezszczotkowe z serii Professional po rejestracji mają dziesięć lat gwarancji, to jest fajne, także trzeba pamiętać, że tutaj te silniki naprawdę mamy długą gwarancję. No i co? Chyba pozostało nam po prostu już przetestować wyrzynarkę. Może jeszcze ją po prostu wrzućmy na wagę. Wyrzynarka wydaje się dosyć taka ciężka, w sensie bardziej bym tutaj użył słowa solidna. Nie uważam ciężarów w wyrzynarce za jakiś minus, no bo to jest sprzęt, który gdzieś najczęściej idzie jednak po materiale, chyba że od dołu coś tniemy i wtedy jego waga czasami wręcz może być plusem.
No dwa kilogramy praktycznie bez akumulatora i naprawdę to czuć w ręku, że jest solidnie. Zabieramy się za jakieś cięcia. Ok, robimy sobie jakieś testy praktyczne. Brzeszczot z, zapiąłem ten z zestawu. Akumulator czwórka Silet, o którym Wam wspominałem, w pełni naładowany. Nie jestem fanem używania akurat tych odciągów, tych adapterów do odciągu. Po prostu mi jest niewygodnie wtedy strasznie z wyrzynarką, ponieważ ja mam odkurzacz taki no troszkę nieprzystosowany do tego, który zakończony jest taką niewygodną końcówką. Ale zrobimy sobie pierwsze cięcie z odkurzaczem, kolejne już bez, żeby chociażby mieć jakieś porównanie. Pierwsze cięcie robimy sobie na wyłączonym podrzynaniu, pod, podcinaniu zwał jak zwał i zobaczymy po prostu, jaka jest różnica, co o dziwo mój odkurzacz tutaj pasuje idealnie, to rzadko mi się zdarza. Czy mi nie będzie statyw przeszkadzał? Troszkę będzie, więc troszeczkę muszę się odsunąć. Ustawiłem też maksymalną prędkość. No, decha nie gruba, dwa centymetry grubości. Zaczynamy, robimy sobie pierwsze cięcie, takie zwykłe z ręki. No, fajnie. Abym włączył odkurzacz, byłoby lepiej, prawda? <laughs> Włączamy odkurzacz i jeszcze raz lecimy. Okej, tak mi wywalało do przodu. Ja tutaj od razu mówię, pamiętajcie, ja na testach powtarzam, mój odkurzacz Stanleya jest już troszeczkę taki słabo wydajny, te filtry i tak dalej, ale też nie oszukujmy się, takie wąskie wejście nie wiadomo jakiej efektywności nie będzie miało. Na pewno coś pomoże, ale pewnie no nie będzie to stuprocentowo efektywne. Natomiast no ja widzę mniej więcej ile jest na podłożu, że tak powiem. Teraz sobie zrobię drugie cięcie. Nie przejmujcie się, że to jest totalny banan. Ja na razie to robię w ogóle pod kątem, ja stoję tu bokiem statywu, potem się na tym skupię. Teraz robię drugie cięcie bez odkurzacza, żeby po prostu chociażby na oko oszacować, czy jest różnica. Okej, jest, jednak jest. Tu mi teraz więcej na desce zostało, tam widzę, że jeszcze więcej troszeczkę poleciało. Powiedziałbym, że tak pięćdziesiąt procent mi odkurzacz wciągnął. E, dalej jest banan. Teraz już sobie narysuję linię i spróbuję polecieć prosto po linii, zobaczyć, czy da się utrzymać tą wyrzynarkę w miarę po prostej linii. Ok, linia od kątownika namalowana, zmieniłem ustawienie statywu, żebym miał tutaj dobre dojście. Zostawiam ciągle wyłączone podcinanie, ponieważ to na wyłączonym podcinaniu jest nam teoretycznie najprościej ciąć prosto. Najcio-, no, <laughs> najprościej ciąć prosto. Więc spróbujmy.
Ok, muszę koniecznie zrobić drugie cięcie, ponieważ po pierwsze wszedłem troszeczkę za linią, to raz, a po drugie to pierwsze ścięcie pod kątem bardzo mi <laughs> psuło, kurczę, wyobrażenie tego i cały czas chciałem uciekać troszeczkę wyrzynarką. Teraz już mam to mniej więcej ścięte, więc robię drugą linię i spróbujemy. Chociaż wydaje mi się, że jakbym chciał uciekać w prawo, ale zaraz to zweryfikuję. Mam drugą linię, na końcu mi się troszeczkę rozjechała. Teraz będę starał się jechać no po prostu po linii, chociaż nie ukrywam, że fajnie byłoby, zresztą załóżmy sobie ten plasticzek. Ok, założyłem ten plastik, ponieważ y, jest to krótki materiał. Ja tutaj, brzeszczot jest daleko, ja tego nie widzę, ja bym musiał tutaj włożyć głowę i zasłonić wam kadr. Zobaczymy, jak mi teraz będzie szło z tym adapterkiem. Ok, wezmę sobie ten kawałek. Nie no, kurczę, uciekło mi delikatnie w prawo. Muszę to spróbować jeszcze raz, bo ja nie wiem, czy ja czasami, jako że ja stoję w, z lewej strony, czy ja po prostu jej ciągle pod kątem nie posuwam. Naprawdę muszę sobie to jakoś tutaj sensownie ustawić. O, w ten sposób, dobra, teraz będzie dobrze. No i okej, spróbujmy teraz. Okej. Zobaczcie, ciągle mi delikatnie ucieka w prawo. E, zmienię brzeszczot, bo to często zależy od brzeszczotu. Okej, totalna różnica. Zobaczcie. Teraz tak jechałem ładnie po linii, że nawet nie widać, gdzie jest, słuchajcie, e, linia. Nie widać jej, gdzie została. To jest ten fragment. Zobaczcie, że słoje pasują. O, no i tutaj była narysowana linia. Jak widzicie, jej nie ma. Teraz poszło... O, tutaj ją troszeczkę widać pod tym, pod tymi zadziorami. Teraz poszło świetnie. Jako że nieraz tak miałem, że brzeszczot był troszkę źle osadzony w gnieździe i właśnie takie coś się działo, to jeszcze raz próbuję... Kurczę, ten statyw. Jeszcze raz próbuję na brzeszczocie z zestawu, ponownie zamontowanym.
No i zdecydowanie lepiej. Znajdę ten fragment. To jest to. Nie, nie ta strona. Nie ta strona. Tak, w ten sposób, zobaczcie, tutaj została linia. I jak najbardziej nic mi nie uciekało. No, nie, pomijając to, że nie trafiłem w środek linii, no ale jak widzicie, już poszło bardzo dobrze. Także jak widzicie, czasami delikatnie mogłem troszeczkę za słabo docisnąć. Już jest jak najbardziej wszystko dobrze. Dobra, to już teraz bez linii włączamy sobie podrzynanie na jedyneczkę. O, już jest różnica. Od razu totalna różnica na dwójkę. Coraz bardziej jak w masło. Przejadę tutaj od obok tego ścisku. Troszeczkę sobie deseczkę dalej weźmiemy. Oczywiście jak już mamy włączone podrzynanie, no to jak widzicie tracimy na jakości, większe wyrwania. Też jest to trudniej w linii utrzymać. Przejedziemy sobie teraz na podrzynaniu na ustawieniu, na ustawieniu trzecim, ostatnim. No, jak w masełko. No to co, na podrzynaniu na trójeczce też sobie namalujmy linię i spróbujmy pojechać po linii. Zobaczymy, czy jest to możliwe. Okej. Co, ja chyba ją znowu jakoś krzywo dziabnąłem. Uciekł mi troszeczkę kątownik. Dobra, spróbujmy. To jest ten fragment. Da się. Troszeczkę oczywiście było ciężej to w ogóle na linii utrzymać, ze względu też na prędkość, jaką szła wyrzynarka, ale do zrobienia. Zmieniamy materiał. Deska dwa osiem, czyli dwadzieścia osiem milimetrów, ustawienia dalej podcinania na trójeczkę. Masełko. Zapiąłem sobie brzeszczot oznaczone jako do laminatów. Podrzynanie na pierwszy, na pierwszy stopień i spróbujemy. Może też tu sobie linię namaluję, taką jakąkolwiek. Chociażby od tej deseczki. Mniej więcej. Żeby po prostu mi się łatwiej prowadziło. Próbujemy.
Nie wiem, czy widzieliście, jak ja prowadziłem po linii, to bardzo, ale to bardzo dobrze mi się prowadziło po linii. Fajnie to równo szło. E, gdzieś tak już od tego momentu, gdzie mi ten plastik wyjechał, no to ja robiłem to w ciemno, bo tak jak mówię, ja tu mam głowę za statywem. To, to nie jest wygodne, ale zobaczcie, nie ma w ogóle czarnej linii markera. Czyli cały czas leciałem po linii. Brzeszcz... O, dobra, wybaczcie, jednak jest linia była zabrudzona, tam troszeczkę zacząłem skręcać. Ten element ma lekkie wyż... wy... wyrwania, natomiast zobaczcie tutaj. Kurczę, jak na wyrzynarkę spoko, chociaż pamiętajcie, to najbardziej zależy od brzeszczota, ten był do laminatu, ale nie był nowy. Zaraz sobie zrobimy cięcie pod kątem, natomiast jeszcze teraz, póki mamy tutaj ścięty ten blat, to zobaczymy sobie, jak wyszedł kąt. To jest ten ścinany fragment tutaj i zobaczmy, jak to wygląda. Czekajcie. Ok. U. No. Gdyby jeszcze ostrość się złapała lepiej. Górą minimalnie, ale ogólnie to jest wyrzynarka. <laughs> Tam bym powiedział, że jakby lepiej. Ogólnie to jest wyrzynarka. Moim zdaniem to jest petarda. Kurczę, naprawdę dobrze. Tutaj jestem pozytywnie zaskoczony, jak to poszło. Ok, zrobimy sobie jeszcze cięcie pod kątem czterdziestu pięciu stopni, e, tym samym brzeszczotem do laminatu, tylko musiałem zmienić płytę na osiemnastkę, bo to jest za krótki brzeszczot do cięcia pod kątem czterdziestu pięciu stopni, takiego grubego mm, kawałka blatu jak tam był. No ja nie jestem fanem, ja jakoś po prostu nie potrafię, też ciężko mi się prowadzi wyrzynarki pod kątem. E, Nie rysuję tutaj linii, będę się trzymał bardziej tak po prostu, żeby na bok tutaj stopy szedł po linii z końcem tutaj płyty. Zobaczymy, jak to pójdzie. Podcinanie na dwójeczkę, obroty na maksa. Próbuję. O, ten brzeszczot już tępy jest. Okej. Nie no, szło spoko, ja tu tak sobie trzymałem, żeby tutaj po prostu paluchami asekurować bok, żeby jechać po boku płyty i szło ok, nie, nie uciekała mi ona jakoś za bardzo, ale to już jest tępy brzeszczot, naprawdę. E, ciężko nawet było wejść, wgryźć się w materiał, <laughs> on się zaczął tutaj podbijać i ślizgać zamiast dobrze wejść. E, cienki brzeszczot do cięcia po łuku i ustawienie podcinania na trójeczkę, zobaczmy.
Bez najmniejszego problemu. Bardzo okazały me- kawałek metalu, musicie przyznać, strasznie wielki. No ale tylko to miałem pod ręką, a chciałem sprawdzić po prostu coś w metalu. Tutaj oczywiście podrzynanie wyłączone. Wstępnie sobie ustawiłem na piątkę z siódemki, żeby zobaczyć po prostu, jak to idzie. Poza kamerą nic nie próbowałem. Spróbujmy. Okej, bardzo gładko. Tutaj po wgryzieniu się to oczywiście to jest falowane. To jest ta szyna do wieszania mebli. Zmieszczę się tu jeszcze z jednym cięciem. Zmieścimy się jeszcze. Okej, tutaj bez żadnego problemu, jak najbardziej spoko to szło. Ok, przejdźmy sobie do podsumowania. W teorii wyrzynarka nie służy do cięcia prostego, do tego są tak naprawdę inne narzędzia, jednak wiadomo, że pożądanym jest to, żeby wyrzynarka nam nie uciekała. Tutaj pomimo na początku delikatnych problemów, czyli tak naprawdę najpierw to była moja pozycja przy statywie, a potem wygląda na to, że chyba miałem nie do końca dobrze wpięty brzeszczot, ponieważ na innych brzeszczotach i po ponownym wpięciu tego samego brzeszczotu już nie miałem problemu. Obejrzałem też sobie te swoje filmy z cięcia, które dla Was nagrałem i które przed chwilą de facto oglądaliście. Wyglądało to, jakby ona strasznie wolno szła. Jednak po pierwsze, niektóre moje brzeszczoty były już oczywiście używane, a po drugie na y, podcinaniu wyłączonym oraz to dodać do tego to, że ja tak naprawdę bardzo się skupiałem, żeby zobaczyć, czy ona prosto idzie, e, więc po prostu wolno to sam robiłem, wolno sam ciąłem, e, nie dociskałem jej, więc faktycznie te cięcia wyglądały wolno. Natomiast e, pewnie zauważyliście, że jak już włączyłem podcinanie na jedynkę, dwójkę, trójkę i już nie skupiałem się na żadnej linii, no to szło po prostu jak w masełko i wyrzynarka oczywiście, że ma moc. W ogóle poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że Einhell do tej pory nie miał bezszczotkowych wyrzynarek, więc jak najbardziej brakowało czegoś takiego w de facto bardzo dużym portfolio Einhella. I oprócz tej z uchwytem grzybkowym widziałem, że prawdopodobnie to jest bliźniacza konstrukcja o takich samych parametrach serii Professional, która ma już ten klasyczny układ, więc oczywiście tutaj możecie sobie wybrać taką wyrzynarkę, jaka do waszych prac, jaka do waszych upodobań bardziej pasuje. Szczerze mówiąc, nie mam za bardzo co tutaj jej zarzucić. We wcześniej, w we wstępie, w którym opisywałem wyrzynarkę, już powiedziałem, że ewentualnie dla kogoś minusem może być to, że regulacja stopy jest z, za pomocą imbusa, a nie bezkluczykowa. Jednak wydaje mi się, że to są szczegóły. Ważniejsze dla mnie jest to, że wyrzynarka ma moc i że bez problemu da się ją ciąć po linii. Jak zwykle, moje filmy są po to, żebyście zobaczyli, jak mniej więcej sprzęt pracuje w praktyce, pokazać Wam budowę, parametry i tak dalej, więc mam nadzieję, że film tego typu Wam się do czegoś przyda. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.